Jak samemu nauczyć się języka niderlandzkiego? Witam Was serdecznie, Ryszard Dudkiewicz z tej strony. Zajmuję się nauką języka niderlandzkiego w Holandii i zapraszam Was na kurs do samodzielnej nauki. Może nie do końca samodzielnej, bo będziemy robili go wspólnie, ale jak już wspomniałem, nowy rok to nowe szanse na skuteczną naukę. Pytanie zasadnicze, jak uczyć się języka? Czy mamy już własny plan nauczania? Mamy program? Ważne jest to, aby w krótkim czasie mieć dobre efekty. Jak widzimy, ucząc się języka musimy poniższe elementy jak gdyby uwzględnić, czyli czytanie, pisanie, słownictwo. Dla mnie jest jak gdyby podstawa do tego, aby Was przygotować do konwersacji, do rozmów w języku niderlandzkim. W tym celu przygotowałem filmy. Filmy, które ułatwiają bardzo naukę poprzez to, że my cały czas słyszymy to, co ja mówię. Słyszymy, powtarzamy, ja to wyjaśniam. Masz czas, żeby powtórzyć po mnie te zdania, czy odpowiedzieć na zadawane pytania. Do tego, jak już wspomniałem, same korzyści. Uczymy się samodzielnie, uczymy się własnym w domu czy w pracy. Mamy również do dyspozycji telefon, aby gdziekolwiek jesteśmy, możemy z tego kursu korzystać. Co jest bardzo ważne, nowy rok, nowe szanse, bardzo fajna promocja, roczny dostęp 70% taniej. Jest to dostęp do kursu na poziomie A1, A2 i B1. Także mamy około 150 filmów do przesłuchania, do opracowania, aby były efekty tego, co robimy. Jak już wspomniałem, na poziomie A1 mamy 13 takich filmów i każdy 13 tygodni i każdy tydzień składa się z 6 filmów. Na początku zaczynamy od wymowy. Mamy też czasowniki, mamy krótkie opowiadania, mamy również gramatykę. Tu bardzo fajnie wszystko wyjaśniam, tak jakby się siedział w klasie. Mamy naukę rodzajników. Ja to wszystko czytam, aby później nie było problemu z wymową. Bo jak czegoś nie wymówimy, to nie zapamiętamy. I metoda 21 zdań, czyli na każdy temat są określone zdania, aby je później zapamiętać, aby zapytać się, zaprzeczyć. Bardzo ważne jest to, co wspomniałem, aby umieć posługiwać się tym językiem, czyli mówić to, co chcemy powiedzieć. I dla mnie jest bardzo ważne, aby mówić o sobie, nie jakichś czytankach, jakichś opowiadaniach. Mówimy to, co my robimy, kim jesteśmy. Jak mówię, nie musi to być dokładnie to, co robimy, ale chodzi o to, żeby uruchomić naszą wyobraźnię i mówić to, co my, kim jesteśmy, tak jak tutaj dzieci, mamy dzieci, czy mamy nawet samochód, jak to pierwsze zdania budować, ik heb een broer, ik heb een fiets, albo mam, albo nie mam. Także możemy to wtedy powiedzieć. I co jest bardzo ważne, po takiej lekcji masz tylko jedną minutę. No właśnie, <laughs> co to by to oznaczało? Mamy więcej niż minutę, ale w ciągu minuty próbujesz powiedzieć to, co się nauczyłeś. Mówisz o sobie, także wiesz, co masz powiedzieć. Jedynie pamiętając poszczególne słowa czy poszczególne techniki mówienia, możemy to bardzo łatwo wykorzystać.
Im dalej, tym fajniej. Mamy już konkretne tematy. Wat doe je graag? I to też nie jest takie proste. Najpierw mamy tekst holendersko-polski, wiemy, jak to się tłumaczy. Później kolejny etap, piszemy odpowiedzi na te pytania. Albo zaprzeczamy, czy robimy pytania. Także to jest tak jakby aktywna nauka tego języka. I na końcu mamy tekst w języku polskim i musimy to powiedzieć po holendersku. Chodzi o to, ażebyśmy nie to, że coś czytali, coś pisali, coś gdzieś wiedzieli, ale aktywnie brali udział w tej lekcji i jak my te pytania znamy, to nam nikt już nie powie, czy my czegoś lubimy, czy nie lubimy. Ważne jest to, że to jest nie tylko kurs online, ale mamy również e-booki. Jest gramatyka, są słówka. Pomaga to bardzo dla tych, którzy chcą to gdzieś poczytać sobie, czy powtórzyć. Jest to bardzo, bardzo fajna forma. Jak już wspomniałem, używam map myśli, aby to wszystko bardziej wyraźniej widać. Nauka uczenia się rodzajników jest bardzo, bardzo fajna w ten sposób, że możemy to wzrokowo zapamiętać. Odmiany czasowników, tych map jest znacznie więcej, ale chodzi o to, żeby mieć pewne wrażenie, co my robimy dalej. Do tego, co jest bardzo ważne, jak mówiłem, nie jesteś sam. Jesteśmy w grupie, w tej chwili jest 64 osób w klasie na Facebooku. Ja umieszczam tu informacje, materiały. Zapraszam na webinary, które odbywają się w piątki. I na tych webinarach mówimy, rozmawiamy po niderlandzku na określone tematy albo po prostu prowadzimy rozmowy. Co jest bardzo ważne, telefon. <laughs> Mamy go wszędzie. Już nie musimy mówić, nie mam książki, nie uczyłem się. <laughs> Mamy tą opcję, musimy użyć wersji na komputer i wtedy mamy dostęp do tych wszystkich filmów, materiałów, które używamy. Oczywiście są testy, żeby sprawdzać swoje możliwości, umiejętności. Jak i również wspomniałem, metoda nauczania na poziomie A2, B1 jest bardzo efektywna. To jest metoda, która pozwala nam maksymalnie właściwie wykorzystać możliwości i mówić na określone tematy. Bardzo fajnych, dużo miałem reakcji na ten temat, także jest to wszystko dopracowane. Co najważniejsze, nauka języka to może inna praca, inne perspektywy, inne możliwości. Tak jak wspomniałem, nowy rok, nowe szanse. Zacznij rozumieć i mówić po niderlandzku. Zapraszam na kurs. W razie pytań proszę o kontakt. Dziękuję bardzo i kto wie, do zobaczenia. Na pewno się zobaczymy. Nog een fijne avond.